W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został skierowany już do Ministerstwa Uzbrojenia Armii yy, Cesarskiej do Berlina, gdzie uczestniczył w licznych szkór-, kursach w szkołach wojskowych. Jednocześnie przy-, odbywał praktyki zawodowe odnośnie uzbrojenia w fabryce karabinów w Gdańsku, jak również w fabryce karabinów i armat w, w miejscowości Spandau pod Berlinem. Obecnie ta miejscowość jest, stanowi dzielnicę Berlina. W okresie swego pobytu w Ministerstwie Uzbrojenia Armii Cesarskiej w Berlinie ukończył kursy w szkołach wojskowych, jak również skierowany został na, yy, do szkoły, do Wyższej Szkoły Technicznej w Gdańsku i w Berlinie, którą ukończył uzyskując zawód inżyniera mechanika. W osiemnastym roku powołany został na kierownika działu produkcyjnego zam-, zamków do karabinów maszynowych w fabryce karabinów w Gdańsku. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej został trzy miesiące urlopowany, po czym ponownie został wcielony do Armii Cesarstwa Niemieckiego, do y, Korpusu Dywizji Gwardii w Berlinie. Tam zajmował stanowisko oficera do spraw uzbrojenia.